Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Tomasz Koźmiński. O róży sen. W pąku róży, której kwiat płoniem i czerwienią, płatki jak jedwab miękkie zlewają, mienią się i uśmiechem czarują wonią rozwinięte jak te królewny dworne, wzniosłe, dumne, piękne. O różo cudna, co w trawach kusisz moje oczy, karminowa, czarowna, jak ten sen uroczy, jesteś powabem, zmysłem swojego istnienia, ktokolwiek z nas zerwał cię, zdania niech nie zmienia. Ty kusisz jakże pięknem, zapach siejesz po kątach, stoisz w wazie, a myśli w głowie nam zaprzątasz. Słodycz dajesz pieszczotą ust mi niezmierną i cały jestem inny, czuły nutą rzewną. Czytał Bogdan Dmowski.